Siemanko wam wszystkim, z tej strony Waszek, a jest ze mną Lokarius.
No, no.
I zaczynamy nową serię, e, którą jest Valheim. Jak dobrze znacie albo nie znacie, ta gra już ma generalnie, nie wiem, rok albo dwa, w sumie nawet nie pamiętam, dwa lata.
Dwa.
Jest to gierka survivalowa. Mm, no jak sama nazwa wskazuje, musimy przetrwać po prostu w, w świecie, w otwartym świecie. Musimy zbierać sobie kamyczki, jakieś, jakieś patyczki, jakieś łodyżki. I oczywiście potem dalej sety, jakieś, jeśli chodzi o zbroję, broń, żeby po prostu walczyć z bossami. Taki jest generalnie zarys tej gierki. No i co? I w sumie wpadliśmy na ten pomysł z takich względów, że w Grounded, którego grywaliśmy na streamach, grało nam się w miarę okej. Więc stwierdziliśmy, że tego Valheima też wam pokażemy, bo może nam się będzie fajnie w to grało. Zresztą już tak trochę testowo pograliśmy, żeby zobaczyć co i, co i jak w tej grze jest, więc generalnie no dosyć ciekawa jest mechanika, dosyć proste, wszystko jest intuicyjne. Właśnie kamień podniosłem, jakieś schematy mi wyskoczyły do zrobienia. Także zobaczymy. Zapraszamy bardzo serdecznie na, na nową seryjkę, która będzie. Nie, nie, nie planujemy robić z tej gry oczywiście stu odcinków, ani kończyć w jakiś sposób tej serii, no bo wiadomo, że dało, no myślę, że może i by się dało, tak?
A dałoby się, nie?
Ale to no wszystko zależy od tego, jak wam się będzie podobały, podobała ta, ta gra i nasza rozgrywka, no i też nam jak się będzie grało w samą tą grę, tak? Bo możliwe, że po prostu po, nie wiem, po dziesięciu godzinach nam się znudzi, tak? I wyjdzie około trzydziestu odcinków. Ale to wszystko zobaczymy, będzie wychodziło w praniu, a my tymczasem lecimy dalej. To jest generalnie początek, tutaj się respimy. Zrzuca nas taki wielki kruk. No i co? I tu jest generalnie Hugin, który jest takim naszym pomocnikiem. Podczas wypraw służy ci radą, otaczające cię magelity, megality. To kamienie ofiarne reprezentują wygnanych, których musisz zabić, by dostać się do Valhalli. Tak, no to naszym celem jest generalnie dostanie się do Valhalli, ale musimy wpierw pozabijać wszystkich tych bossów. Eee, no dobra, no. No to w takim razie lećmy. Eee, tak, to robisz jogging dookoła.
Ja bo robię jogging dookoła.
Pamiętajcie, że, że pa, <laughs> pamiętajcie oczywiście, że jeśli wam się odcinek, czy odcineczek spodoba i jesteście zajarani na, na seryjkę całą, to zostawcie lajkensa, zostawcie subika.
Muszę się w głowie kręci.
Eee, my to bardzo, bardzo lubimy oglądać i też lubimy patrzeć, jak wam się to ogląda. Nie wiem, co powiedziałem, jakoś coś chyba pokminiłem dziwnie.
Ale wiadomo, o co chodzi.
Ale chyba wiadomo, o co chodzi, także no, ja sobie jeszcze tylko podgłośnię słuchaweczki i podgłośnię sobie gierkę, no i możemy lecieć. Tutaj
I dobra, to co?
Robimy ten? Farmimy sprint?
Tak, tu generalnie jest kwestia farmienia, znaczy farmienia, ekspienia po prostu różnych, różnych umiejętności, na przykład sprintu, skoku, albo właśnie ścinania drzew i tak dalej.
<laughs>
Na razie może weźmy się za jakiegoś buka. W sumie zaraz, tutaj generalnie
Takie małe, takie małe gówno można rękami?
chyba można, chyba można to zniszczyć. Tak, tutaj pod tabem generalnie jak widzicie mamy schematy, które możemy sobie robić, tak, kamienny topór, maczuga i młot to jest coś, co musimy zrobić sobie na początku, żeby w miarę to jakoś szło nam. Młot jest do, do budowania różnych rzeczy, takie na przykład jak domy, fortyfikacje i tak dalej. Maczuga to oczywiście do, do, do bicia się z potworami, a kamienny topór no to do ścinania drzewek. Więc trochę przydałoby się nam pozbierać jeszcze kamieni i gałęzi. One tutaj leżą sobie tak rozsiane po całym świecie. Także na razie sobie możemy tak o, pochodzić, pozbierać.
Ale i tak najlepsze jest skakanie na zmęczonym w tej grze.
Tak, tak, tak. No, no zobaczcie, jak wygląda skakanie, jak, jak chłopiec zmęczony, nie? To jest po prostu... <laughs>
<laughs>
To jest po prostu jakaś parodia skakania. <laughs>
Ja pierdykam. Nie zrobili na przykład, że nie możesz skoczyć, nie? Na przykład I cannot do this, czy coś takiego napisane. Tylko po prostu kurwa skaczesz jak taki niepełnosprawny, <laughs> kurwa.
Tak, ska- skaczesz odrywając się dziesięć centymetrów od ziemi po prostu i tyle.
Po czym, po czym mija parę sekund i nagle robisz kangaru jak w G T A, stary. <laughs>
<laughs> Tak, dokładnie. E, ty, tu jest jakieś zabudowanie. Ty, jakąś szopę znalazłem.
Zajebiście, zgubiłem cię, koks.
Dobra, dobra, znalazłem szopę, ale to jest, to jest chyba jakaś buda dla psa, bo tam nawet się nie da wejść za bardzo.
Dobra, jesteś. <laughs>
O, skradanie się nawet mi się zaupgrade'owało, ale jajca stare.
O, da się skradać, nawet nie wiedziałem. Ty, ale jajek, w Skyrimie jestem na środku ten.
Tak, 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 te, te oczy, nie? Takie.
Ale jajo.
Znaczy oczy, oko.
Nie no, ale to <laughs> przesadzili z tym, ej, to jest dramat. Jeszcze jest nawet ogrodzenie, stary, jak dla psa.
Tak, no.
Możemy tu zrobić ten. Albo ty, możemy wilka oswoić, tu go wpierdzielić, ale jajca.
A, może i się da, nawet w sumie nie wiem, czy tutaj da się oswajać wilki. Aż tak bardzo zaawansowany w tej grze nie jestem. Loki grał trochę dłużej tą grę wcześniej.
Ale to kiedy? Dwa lata temu.
Także, no tak, no ale tam pewne mechaniki możesz już mieć w głowie i po prostu wiedzieć co i jak.
No niby wiem, co tam robiłem dalej, ale jakoś tak nie, nie zapamiętałem za dobrze tego.
No, w każdym razie będziemy sobie grali, powiedzmy, że w miarę na świeżo. Um, kamienny topór, no ja sobie właśnie toporek stworzyłem, zaraz będę walił, walił w drzewo.
Zgubiłem się znowu.
Gdzie ty jest?
Dzik mnie goni!
Gdzie ty znowu żeś polas, chłopie? A, a, a ty widzę!
Pomocy!
<laughs>
Ała! Ała! Nie.
Chłopa tam goni dzik.
Czekaj, nie, on, on nie chce przestać. Nie mogę się znaleźć, kurde, zgubiłem się.
No nie, nie, nie chcę przestać pożyć własnego teren, no ty poczekaj, no cofnij się, o tu jestem, no.
A tu jesteś, dobra. Nie, to jest, to musi, dlaczego na mapie nie widać? Kurde! Umiesz go zabić?
A, dawaj go! Ugh.
A bo ty masz już pałę jakąś.
Tak, no ja już sobie siekierkę zrobiłem.
Kurde, a ja czekaj, co? No za mało, za mało paty... Bady... Ej, dobra, ja zginę, stary.
O kurde.
Mam za mało życia. Czyli nie, dobra, mo mogę zjeść w sumie tą.
To się szarzełki. Kurde, atakują. Ała! Ała!
Małe szarzełki są śmieszne. Czy małe?
Kurde, zaraz.
On...
Ja sobie normalnie zjadłem tego. Tu jest generalnie możliwość jedzenia różnych rzeczy, na przykład takich malinek czy, czy mięsa. Dobrze jest to sobie...
No tak typowo, nie?
Tak, z tego co tam sobie wyczytałem jakieś poradniki na necie, to dobrze jest sobie to kombować w jakiś sposób, jak potem, jak potem będziemy chodzić sobie na, na bossy, to jakieś konkretne kombo robić z, z tego jedzenia, Um, <clears throat> żeby po prostu to najlepiej jakby działało. Jeśli, jeśli graliście w Valheima, a macie dla nas jakieś ciekawe porady, które moglibyśmy wykorzystać, to dawajcie, śmiało piszcie w komentarzach.
No to jest generalnie popularna gra.
Tak, to jest gra dosyć popularna, w sumie no, popularna, ja w nią nie grałem nigdy, aczkolwiek słyszałem, że jest bardzo fajna i bardzo taka...
Ale znałeś ją, nie?
Tak, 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 znałem.
No to nie, no to jak ją znałeś, no to wiesz. To jakby, wiesz, no, o niektórych grach się w ogóle nie słyszy, nie?
A, no ale raczej te gry, te gry survivalowe to są raczej takie dosyć popularne, w ogóle to jest popularny dosyć gatunek, mi się wydaje, ostatnimi czasy.
Nie.
Mm.
No tak, jeszcze Son of, Sons of the Forest, nie?
Tak, Sons, Sons of the Forest, tak, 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 dokładnie.
Niedawno wyszło.
Teraz to jest już w ogóle e, pik, ale ty, poczekaj, gdzie ty jesteś, bo teraz to ja ciebie zgubiłem. Tak?
Nie wiem, kurde, biję się z jakimiś szarzełami, nie mamy domu, stary, a jest noc.
A właśnie noc już zaczyna, zaczyna, przynosi wieści? Co tam chcesz powiedzieć? Większość przedmiotów musi być stworzona. No dobra, no dobra, wiemy takie rzeczy. Eee, nie, dobra, bo, bo to nie jest śmieszne. Ja stałem w miejscu i rąbałem drewno i nagle cię nie ma.
Bo ja biegam jak debil dookoła. Nie, nie wiem, wiesz co, w sensie debil, no zbieram itemy, nie?
God damn it.
Znaczy te takie po prostu tak jak się powinno robić, ale że nie ma strzałeczki na górze, to to jest trochę, kurde, jakby to powiedzieć, kryminał, szczerze. W sensie, że nie ma na mapie strzałeczki, gdzie ty jesteś.
A, no to w sumie też, to powinno coś takiego. O, jest, jesteś obok mnie.
Dobra, mam cię.
Ja tutaj jelenia próbuję ubić. Ech, ale mnie ciągle ci ucieka.
Mhm. Ja jeszcze nie mam maczugi, cholera, co mnie trochę martwi, ale mam za to topór.
No ja właśnie jedną maczugę mam i już w sumie młota też sobie mogę zrobić, także mam wszystko, co mi jest potrzebne do szczęścia.
Dobra, rąbanie drewna robię, chodź.
Teraz trochę jedzenia by się przydało. Tak, wiesz co, ale nie wiem, czy jakby, czy w tej chwili... No dobra, w sumie okej.
Czy to jedno rozwalmy, bo ja potrzebuję drewna. O cholera! Uważaj, uważaj, bo to już nieraz padliśmy z tego.
O, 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 o! Tak, tak, no właśnie jak sobie testowo graliśmy, to okazało się, że jednak spadająca kłoda y, może nas <laughs> zabić.
Tak.
I się przekonaliśmy bardzo, bardzo yy, boleśnie.
Boleśnie.
Ała, przed tym, no osiem H P. Nie, to się toczy. Matko, stary, tak nawet tocząca się może cię zabić. Przed chwilą mi, przed chwilą mi osiem H P zabrało, no.
Tak?
Ech.
Ej, dobra, kurde, trzeba znaleźć tą chałupę, chodź, razem trzeba biec.
Dobra, pociąłeś tamtą, tamtą kłodę?
No właśnie niekoniecznie, ale dobra, już wiesz co mam, co chciałem.
Dobra, okej. Ty, bo teraz już jest taka noc totalna, my jesteśmy w ogóle chłodno nam jest trochę.
Wróciliśmy, nie, dobra, po prostu biegnijmy w jakieś miejsce. Kurde, niedobrze się <laughs> zaczęło, co?
Ja, no dobrze by było. <laughs> Mogliśmy to trochę wcześniej znaleźć to, tą chatkę, bo teraz będzie problem. W sumie czekaj, pochodnie może wyciągniemy, będzie trochę widniej. O, cyk.
Ej, to tyralierą. Wiesz, co to znaczy?
Co?
<laughs> Żeby, żeby tyralierą iść, czyli ja troszkę po prawej, ty troszkę po lewej, żeby patrzeć na inne jakieś miejsce, żeby widzieć się, ale jednak patrzeć na...
Nie. Aha, a.
Kurde, ale w nocy to ja tego nie znajdę, chłopie.
Dobra, to idziemy tyralierą. Dodano krze krzemień.
Tyralierą, tak.
Tu jest nazwą krzemień, ale jajca. Kurde, faja, to teraz po, po nocy szukać tego? Ja może jakieś... Pamiętaj, że po, po, po drodze sobie zbierać jakieś gałązki, czy kamienie, czy coś, nie?
Wiesz co? O, ty, o tyle dobrze, że noc nie trwa jakoś bardzo długo, bo żeśmy się już o tym przekonali, nie?
Tak, to prawda, ale jestem ciekaw na przykład, czy... Teraz nam jest chłodno, jest noc, jest nam chłodno. Czy my możemy zamarznąć w jakiś sposób? O kurde, sza, szaszłak. <laughs> Szakłak.
Sasz, szakłak.
A!
Stary, ja to jest jeszcze na dodatek jestem mokry. Mokro mi. No napisane, kurde, trzy kropelki, bo wpadłem do wody wcześniej.
A, no to właśnie, no wpadłeś do wody.
Już w ogóle zamarzam, stary. O cholera, nie, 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 nie. Nie wkurzaj ich, są dziki. Ja wolę z nimi nie walczyć.
No dobra, ale ten, ten, ten karzełek to w ogóle nie chce mi tutaj... Chodź.
Nie, no i goni mnie ten... Nie, wpadłem w jakieś, kurde, lochy, no. W sensie loch, locha, wiesz o co chodzi.
No lochę, no w sensie, no już wiem.
<laughs> O, maliny, maliny. Dobra.
Kurde, ale ty nie biegaj tak, bo kurde, zaraz znowu mi uciekniesz. Teraz się widzę, widziałem coś tylko po pochodni.
No to chodź, chodź.
No idę, idę, ale kurde, ej, goni mnie ta locha. Aha.
Jest fajne miejsce na zbudowanie domu w sumie.
Ty, no, ale to jest rzeczywiście, to jest, to jest w sumie git. Płaski,
Wiesz co, ja nie wiem, czy my, kurde, nie przeżyjemy po prostu tej nocy w taki sposób.
płaski taki teren, to w sumie może, może chyba być lepszy pomysł nawet.
Ale polanka.
A co to jest w ogóle za kamień?
I właśnie, trochę się go cykam. Może przywołam jakiegoś bossa niechcący.
Znaczy nie, niechcący, to, niechcący raczej go nie przywołasz.
Tak.
Kamień z runami. Czytaj. Aha, no to... O! Dawno temu, kiedy Wszechojciec Odyn zjednoczył światy, rzucił ze szczytu Wanirów. Giganty i stworzenia starsze niż ktokolwiek. Największych z nich nie udało się pokonać, a zamiast tego zostali oni wygnani do Valheim i potępieni na wieczność. Gdy stąpają po ziemi, mniejsze stworzenia podskakują jak okruchy na, mem jak na, na membranie bębna. Przy pierwszym spojrzeniu poznasz ich od razu.
Mm.
Okej, mam nadzieję, że te wielgachne <laughs> stwory nie będą w tym miejscu, tylko będą może trochę gdzieś dalej.
Mm. No kurde, wkurza ten kruk. Spitalaj. Nie mamy w ogóle prywatności.
Właśnie, jak chciałem iść się normalnie do krzaka zesrać, to co? No dać przekąskę.
No właśnie, dokładnie.
Z... Zjedz, by podnieść swój stan zdrowia i wytrzymałość. Okej, no dobra, no ja wiem o tym, Hagin.
Ty, swoją drogą, to nie znam jeszcze survivalu, chociaż ja nie gram w survivale, gdzie na przykład jest sranie, wiesz o co chodzi. Jest, załatwiasz potrzeby fizjologiczne.
Wiesz co, jeśli chodzi o potrzeby fizjologiczne, to, to nie wiem, czy tak, to, czy tak to działa, ale, ale wiem, że jest taka...
Ej.
O, no i proszę bardzo. Ale wiem, że jest taka gierka jak Scum
Mhm.
yy, się nazywa i to, to jest właśnie taki podobno rozbudowany survival, w którym yy, na przykład możesz, yy, nie wiem, w, chyba wdepnąć w jakiś, w jakiś krzak, albo na przykład przejść gdzieś i się zranisz, nie? Bo na przykład cię coś walnie, albo się zatrujesz czymś.
Mhm.
I będziesz zatru...
Zobacz, co tu jest.
Gdzie jest skrzynia?
Monety i skrzy-, te strzały.
Ty, osiemnaście krzemieniowych strzał.
Ale jak ty mówisz? Scam? Aha, to czyli takie coś.
Sk- Scum, no.
Mhm.
Tum, normalnie.
Nie wiem, wiesz co, w teorii powinniśmy, kurde, naprawić ten dom młotkiem, ale... Hmm. To ma sens?
E, wiesz co, no to zróbmy to tak, zróbmy tak, no. Jak, jak już znaleźliśmy, no to nie będziemy teraz chodzić i szukać, wiesz, pół godziny jakiegoś domku.
No dobra, czekaj.
Jak już mamy taki domek, a zresztą wiesz co, to, to jest taka nasza baza wypadowa, gdzie możemy ten, tą jedną noc przeczekać, a najwyżej yy, tutaj obok jest ta polana, więc tu zaraz możemy się, się zbudować, nie?
Swoją drogą tak, to tak wygląda, jakbyśmy tutaj mieli takie miejsce, kurde, dla budowni-, budowniczych, nie?
No, dokładnie.
Po prostu stawiasz sobie chałupę, tam wychodzą w nocy, w dzień, kurde, budują. No to wracamy. Tylko szkoda, że, kurde, robimy to dla siebie. Znaczy szkoda. No... Że ten dom... Dobra, nieważne. Czekaj, ale napraw? Ja po prostu... Aha, nie, bo napraw to było tak.
Tak, tak, to musimy, musimy, musimy trochę tego.
Zapomniałem.
E, tak, ja stworzyłem już stół warsztatowy, bo bez stołu też chyba ani rusz.
Normalnie trzeba to zrobić.
Także stworzyłem stolik i teraz...
On nie powinien być pod dachem?
Nie, stół warsztatowy to nie. No to nie ma znaczenia, w którym miejscu on jest.
A coś mi się kojarzy, że on musi być pod czym? Pod tym.
Ja no widzisz, co się stało z tą kłodą? To, drze to, to drzewo się oparło o inne drzewo, no nie wierzę w to po prostu.
Ja pitole! Podobno prawa fizyki mają działać w tej grze, właśnie widzę.
<laughs> Tak, tutaj generalnie z tego co wyczytałem, to tutaj jest jakaś taka opcja, że praw fizyki nie można wszystko, wszystkiego tutaj budować, tak jak załóżmy w... <laughs>
<laughs> Cały las w ogóle się wywalił.
Chłopie, zwaliło ci się na łeb trzy drzewa.
A ty żyjesz?
Tak, bo ja jakoś uciekłem od tego.
<chuckles> Nie, o, bo, o Boże.
Nie, no nie wierzę. Chłopu na łeb spadły trzy, trzy drzewa.
Aha, czekaj, tutaj widać. Czekaj, tu mam biec? Tam.
Biegnij, biegnij sobie takiej czaszki, to tam ona ci będzie gdzie, gdzie umarłeś.
Tak, tak, widzę.
No. No, no to pięknie, przeżyłeś piętnaście minut.
Ja pierdykam.
<laughs> Brawo.
<laughs> Koks. Nie no, według gry to jest dzień drugi. Znowu jest mokro. Ja pitole, goły lecę w nocy. A co, co to znaczy brak utraty umiejętności? Nie gadaj, że ja straciłem teraz umiejętności wszystkie.
E, właśnie brak...
Nie, nie straciłem.
Ale właśnie brak utraty umiejętności to nie wiem, czy... Może, może tu jest taka opcja, że ty możesz stracić umiejętność, na przykład tak się wywalisz? Nie wiem, czy to...
Bo widzi, jak się zginie, to jest taka czacha, wiesz o co chodzi.
Tak, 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 tak wiem, no. Bo ja pamiętam też, jak się wywaliłem tam na tym, na tym, na tym testowym, to też pamiętam, no.
Bo ty też zginąłeś. <laughs> Jest ci zimno, o cholera. Goni mnie coś, Jezus Maria.
Aha, a mi nie, mam ognisko. Dobra, to ja naprawię te, kurde, ten dom. E...
Szarzeł mnie goni, Boże.
Szarzełek? Te szarzełki to są tragiczne stworzenia jakieś dziwne. Nie wiem, skąd one są w ogóle wzięte.
Ale dobra, wiesz co, chyba, chyba nie będzie problemu z nim. Chociaż nie chcę odpuścić skubaniec, ale już jestem blisko.
The fire, co tu zbudować? Ehm... Hmm. A, dach ze strzechy. No tak, dobra. Już mi się przypomniało, co tutaj się buduje. Cyk, cyk.
Ten, ten ptak, kurde, zostawia ten.
Co?
Zostawia ślad po mnie, że ja tam byłem. I ten szarzeł ogarnia. <laughs> Nie wyda-, myśli, myśli, że ten warsztat nie musi być?
Ale...
Da, normalnie udaje ci się budować?
Znaczy, no... Znaczy, żeby, żeby móc korzystać z opcji warsztatu, to on po prostu musi być postawiony, tak o, nie?
Kurde, coś myślałem, że musi być pod czymś. Pod dachem w sensie.
Znaczy, znaczy też mi się coś kojarzy, że jak na tym, na tym testowym serwie graliśmy, to tam coś powiedziałeś na temat tego, że to musi pod dachem być, ale cholera, teraz nawet nie, nie wiem już, o co chodzi, dokładnie tam chodziło z tym.
A, bo nie, nie ma na głowie jeszcze. Na głowie mówię, na, da, <laughs> nie mamy dachu. A, dobra.
No już się buduje.
Jest, dobra, schronienie gitary. Tylko że jeszcze nie odpoczywamy, nie?
No, no. E, ta, ta, w ogóle tutaj to musimy sobie zrobić łóżko, żeby sobie zrobić save'a, wiesz?
Ale nie, jest komfort.
E, znaczy odpoczywać chyba już odpoczywamy, tylko że nie śpimy. Czekaj, meble to co jest potrzebne? A, drewno jest w cholerę potrzebne. No dobra, no. No to idziemy w takim razie. Bierzemy topór do ręki.
Chyba w ogóle ja nie zebrałem w ogóle tego swojego cmentarzyka.
No to zbieraj, zbieraj. Cyk, cyk. No, na razie taka pierwsza noc taka, żeby się przyzwyczaić. Żeby sobie coś tam pojeść.
A no.
Będziemy musieli zginąć, tak.
I zginąć.
<laughs> Niektórzy.
Hm.
Będziemy... O, dzień drugi. O, fajnie, mi się akurat skoń... skończył mi się topór. To super. Um, ja, muszę sobie tworzyć.
Tak?
Cyk. Dobra. Ja sobie przestawię to na dwójkę, bo pod piątką to mi niewygodnie.
Ech, kurde, walę chyba w to drzewo, zaraz ono pewnie spadnie.
To, a żeby na dom nam, nam nie spadło.
No. <laughs> To będzie przypał trochę.
Szypix. Nie, generalnie, generalnie lepiej gdzieś kurde z boku to napitalać.
Odpoczywasz. Ogień, komfort, z z z. No i fajnie. To jeszcze tylko, tylko czekaj, tam skrzynię to w ogóle trzeba rozwalić, no. A tutaj przeszkadza, na samym środku jest cyk.
Zebrałeś temki stamtąd?
Tak.
Dobra.
Ja tutaj postawię jedno łóżko. Nie czuję zmęczenia, komfort cztery. No i pięknie. A tutaj drugie łóżko.
Fajnie, że my tu mamy trawę, stary.
No tu mamy kamień, ty. <laughs> Widzisz ten kamur?
<laughs> Ty, no tak, jak się tak przyzwyczaiłem się do niego, co jest?
Dobra, ja sobie przypisuję to łóżko, to, to lewe. A, ty już sobie przypisałeś prawe, dobra. No taki teren, to jak się będziemy, będziemy respić to tutaj. Dobra, no to cyk, no to mamy generalnie odpoczynek, także co? No to idziemy od razu sobie kopać yy, trochę drewienka.
No.
Będziemy budować jakąś naszą pierwszą bazę, aż nawet nie wiem do końca jak to zrobić. Masz jakąś koncepcję?
Hmm, no właśnie.
A to ja to myślałem, żeby na początku może jakąś palisadę taką wybudować.
Od razu?
I, i tak, i w środku tej palisady właśnie walnąć sobie parę domków. Znaczy no na razie może jeden, ale potem w późniejszym etapie może parę domków, w których będziemy trzymać różnorakie rzeczy. Właśnie nie wiem, jakie rzeczy tu można dokładnie trzymać.
Czyli też, żeby nie był jakoś na środku ten dom pierwszy, co zrobimy.
Mhm, no, no.
Bo w sumie, bo w sumie tak, bo my będziemy tak trochę udoskonalać teraz schronienie, bo takie prowizoryczne mamy, nie?
Tak, no prowizorkę tutaj mamy tą bazę wypadową, <laughs> kurwa, z kamieniem po środku i ziemią.
<laughs> Tak.
Także, także no.
Ukotra-, u-, u-, ukatrupiłem, kurde. Ukatrupiłem prawie ptaka spadającym drzewem, także szkoda, że go nie zabiłem do końca, mnie wkurza.
Hagin?
Tak.
Wkurza, wkurza cię Hagin?
No bo patrzy na mnie. Czuję się niezręcznie.
<laughs>
Czuję się niezręcznie. <laughs>
Fajnie. Ty, ale to w ogóle...
Ała, o, wow, wow!
<laughs> Widzę, jak tam uci-, u-, jak tam biega wokół tego drzewa, żeby tylko nie zginąć.
Wow! Jezu, jak, jak to, jak to krąży! <laughs>
W ogóle to trzeba będzie też zapolować. O, ty. Jest chyba jeleń. Tyn, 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 tyn.
Właśnie, a ty jakieś malinki już zbierałeś?
Tak, zebrałem sobie malinki, ale tutaj są jelenie. Chodź tu!
Fajnie by było mieć łuk, co? Bo to...
No fajnie by było, tylko pytanie, jak się robi łuk. W ogóle mam możliwość robienia już łuku? Pewnie, pewnie obstawiam, że nie.
No czekaj, no to... Chyba było w... Jak się warsztat wbija.
Kurde, no właśnie trzeba je zobaczyć. Matko, co to za mgła jakaś taka strasznie, strasznie dupiana.
Dramat, no.
Tragiczna ta mgła. Dobra, poczekaj, warsztat użyj. A, warsztat wymaga dachu. A, no widzisz.
No, czyli jednak.
Czyli po prostu, żeby użyć warsztatu, to on wymaga, wymaga dachu.
To, mhm, czyli można taki, taki ten zrobić tutaj. Przedpokój taki. Bo...
No i w sumie można <laughs> też przedpokój.
<laughs> No bo wiesz, z drugiej strony można go tu włożyć, o, żeby się nie męczyć. Nie wiem, zmieści się? Tutaj, tu, o.
No poczekaj. Ee... Warsztat. Zmieści się, ale nawet się...
Już, be, już będzie naprawdę ciasno już.
Nawet że się zmieści. O kur...
<laughs>
Dobra, zmieścił się. No i cyk.
Widzisz? Y, ulepsz.
A, krótki łuk, rzeczywiście.
Gdzie tu masz krótki łuk?
Naprawiono szmaciana tunika. Ty, naprawiłem sobie coś, nawet nie chciałem tego robić. Eee...
Nie, ja mam tylko drewniane strzały do robienia. A nie, bo nie mam kamieni, fajnie. A no nie, dlaczego to się stało, no?
Ale nie, to, a, ale na... Co, co ty?
Jarałem się.
A, <laughs> wlazłeś w ognisko.
Tak.
Ale nie, poczekaj, no, ale da się tutaj stworzyć krótki łuk, ale... Wymagany poziom stanowiska pierwszy, drewno i skrawki skóry. A, okej, skrawki skóry są potrzebne.
Gdzie ty masz tą opcję, bo ja jej nie widzę.
No jak E sobie wejdziesz na warsztat, to nie masz tego w tej zakładce twórz?
No twórz i mam drewniane strzały, maczuga, młot, motyka, kamienny topór. Tak jakbym czegoś nie miał? Hmm.
A ja nawet nie mam drewnianych strzał. A nie mam, no nie, dobra, mam drewniane strzały. Nie, no to... To ja mam tego więcej, ale nie wiem czemu ty... A masz młot przy sobie? Choć w sumie nie, to by, co, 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 co by to, to nie miałoby znaczenia raczej. Hmm, dziwne, że tego nie masz.
Pewnie coś źle, kurde, znowu.
A, a masz w ogóle, a masz w ekwipunku skrawki skóry?
Nie.
A właśnie, bo ja mam jedną sztukę, więc może dlatego mi pokazuje, że, jest, że mam możliwość zrobienia.
Hmm.
Znaczy no,
Możliwe, możliwe.
no możliwości jako takiej tak nie mam, no bo potrzebne jest osiem kawałków tej skóry. Obstawiam, że to pewnie, pewnie dropi z jeleni i dzików.
Czyli trzeba polować.
No, czyli trzeba zapolować, żeby, żeby potem...
A będziemy wiedzieli, gdzie jest chałupa?
Wiesz co, ona jest chyba...
A jest łóżeczko takie.
Z... O tak, ona to jest takie łóżko zaznaczone, no.
Mhm. No to lecimy.
Tak, tak. Trzeba trochę zapolować, żeby sobie łuk zrobić. O, kurde, chodź tu. Ty jeleniu, cholerny. Ech, no nie, zmęczyłem się.
Dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Ty, patrz, to jest kolejna chatka tu jest.
Tr- Ale ładna. Fajna, jest ładniejsza niż tamta dużo.
Hmm, no, w sumie trochę tak, <laughs> trochę więcej miejsca chyba w niej jest.
Szczerze, szczerze to najzro... Co ja zrobiłem? Lol. Ty można się... Patrz.
<laughs> Chłop chilluje bomby przed chatą.
<laughs> Ej, no serio, tak? Nie, wiesz co, jeśli chodzi o wielkość, to, to większa chyba nie jest. Może dłuższa, ale nie szersza. Ale ma dach, no nie?
No tak, no ma już dach. No ale to, to, nasza już też ma dach. Może nie ma co narzekać. A jest tu duża mapa? A tu jest duża mapa pod M, dobra.
To no dobra, naprawdę by się przydał, kurde, yy, przydałoby się zapolować na te jelenie, ale jest problem, bo one uciekają.
Mniszka znalazłem.
Ta, Miszka Lekarskiego też miałem wcześniej. Hmm. No nic, dobra, no najwyżej będziemy się zajmować tym polowaniem na ten cholerny jeleń. Czarny... O, o. Nie wiem, czym jest czarny las, ale trochę się przestraszyłem tego napisu, więc idę, idę w drugą stronę.
Pokaż. Ale muzyka.
Właśnie dlatego ja chyba sobie wolę się <laughs> cofnąć.
<chuckles> Dobra, będziemy wiedzieć, że tu jest w sumie.
Tak, no.
Pokaż, on jest gdzieś w dół, aha.
No jest na południu, ale nie, te, te, te piksele pod M to jest, jak sobie przybliżysz, to jest fantastyczna sprawa. sto czterdzieści cztery p.
<laughs>
<laughs> Nie no, nieźle. No ale gierka waży jeden gigabajt ponad, więc także nie, nie, nie dziwię się, że to tak wygląda. Ale mimo tego, że wygląda nie najlepiej, to gra się w nią dosyć przyjemnie.
Mm.
No ale dobra, będziemy kończyć odcineczek w takim razie. Dziękujemy bardzo za oglądanie. Możecie napisać w komentarzach, czy wam się podoba, podoba wam się ta seryjka. Jesteście ciekawi, jak nam to dalej pójdzie. Eee, no w sumie, bo dla nas to też jest taki test, nie wiemy w sumie, to, to nie jest taka typowa gierka kooperacyjna, bo to jest w sumie survival, tak, który raczej się nie, nie skończy za bardzo, ani szybko, ani nigdy, <laughs> także, także możecie dać znać, jak to, jak to uważacie na temat tej serii, co i jak.
Tak, tak.
A my się będziemy żegnać, a w następnym odcineczku najwyżej zajmiemy się polowaniem na te jelenie, tak żeby tą skórę sobie może zyskać, albo no, albo może by, a może, by, a może będziemy budować, no ale potrzebujemy też jedzenia.
No i będziemy budować, nie? Powoli.
Potrzebujemy też je...
No, to musimy polować i znajdować malinki.
Tak, więc na razie musimy poznajdować malinki, może upolować jakieś dziki, to będzie łatwiej. O, i jeszcze idzie Sasquatch idzie.
Pawełek! Sasquatch. Srasquatch.
Sasquatch.
<chuckles>
Tak. Dobra, i cyk.
Myśleliśmy, że jesteś Srasquatchem, Julian.
Pozdrówki dla tego, kto oglądali Chłopaków z Baraków. No, także dziękujemy bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o lajkensie, pamiętajcie o subiku, jak wam się podobało, a my się będziemy żegnać do następnego. Trzymajcie się, na razie, cześć, cześć.
Siemano.
Wow.